Czerwony pociąg niemieckich kolei regionalnych sunie płynnie wzdłuż niekończących się łąk i lasów, gdzieniegdzie przedzielonych niewielkimi skupiskami niskich domów. Jeszcze w kwietniu pola są zielone, lecz w maju rozkwitają intensywnie żółtą barwą rzepaku. W niecałą godzinę po wyjechaniu z Berlina za oknem widać migoczące w słońcu jeziora. To Pojezierze Brandenburskie. Pociąg hamuje, a oczom pasażerów ukazuje się niewielki budynek stacji, na którym można przeczytać nazwę Fürstenberg/Havel. Pasażerowie biorą swoje bagaże i opuszczają pociąg. Dalej każdy idzie już w swoim kierunku. Raz do roku i ja staję też na tej stacji. Wsiadam na rower, który zawsze zabieram ze sobą z Polski i kieruję się na północ. Przejeżdżam przez ciche centrum miasta. Mijam kościół i rynek. Myślę o tym, jak jest Fürstenberg, miasto w cieniu obozu. Dłoń z pierścieniem. Patrząc na herb miasta Fürstenberg, który zamieszczony jest na elewacjach budynków oraz miejskim ratuszu, zadawałam sobie pytanie, czyją rękę przedstawia ten herb i dlaczego trzyma ona pierścień? Co oznacza ten pierścień? Jak sama nazwa miasta na to wskazuje, Książęca Góra oraz pozostałości po bogatym zamku książąt meklemburskich, moje myśli skierowane były do dalekiego średniowiecza, w którym narodziło się dzisiejsze wodne miasto. Oto jego niezwykła historia.
Jest XIII wiek, a Marchią Brandenburską, krainą rozciągającą się od Altmark z miastem Havelberg na zachodzie, przez Havelland, Uckermark, czyli Marchię Wkrzańską, aż do części obecnego Pomorza Zachodniego, rządzi markgraf Albrecht III z dynastii askańskiej. Razem z żoną Matyldą doczekali się czwórki dzieci: Jana, Ottona, Beatrycze i Małgorzaty. Niestety synowie zmarli, a konflikt markgrabiego z braćmi, z którymi współrządził w Marchii, sprawił, że nie miał on komu przekazać swojej części władzy. Miał jednak starszą córkę Beatrycze, którą chciał dobrze wydać za mąż i właśnie nadarzyła się ku temu wspaniała okazja. 11 sierpnia 1292 roku na zamku Stargard Beatrycze zostaje wydana za mąż za księcia Meklemburgii, Henryka II Lwa. Beatrycze była jego pierwszą żoną. Po jej śmierci Henryk żenił się jeszcze dwukrotnie. Razem ze ślubem Beatrycze Henryk II Lew odziedziczył także ziemię zwaną Stargarder Land jako brandenburskie lenno. Kraina Stargard była w tym wypadku zabezpieczeniem córki Beatrycze na wypadek owdowienia. W tym momencie dochodzimy do herbu, który powstał w 1292 roku i przedstawia rękę samej Beatrycze trzymającą pierścień, czyli posag, ziemię Stargard, od tego czasu włączoną do Meklemburgii. Herb zwany Stargarder Arm został przyjęty i rozpowszechniony we wszystkich miejscowościach krainy Stargard. A co z miastem Fürstenberg? W 1348 roku miasteczko, należące jak dotąd do Marchii Brandenburskiej, przeszło w ręce Meklemburgii i stało się częścią krainy Stargarder Land. Ta część ziemi z przylegającymi do niej innymi wioskami nazwana została Fürstenberger Werder lub Fürstenberger Zipfel, gdyż kształtem przypominała rozciągnięty cypel. Tereny te przechodziły więc raz we władanie Brandenburgii, a raz we władanie Meklemburgii. Ostatecznie w 1950 roku Fürstenberg razem z całą południową częścią Fürstenberger Werder został przywrócony do landu Brandenburgia. I tak jest też po dziś dzień. A herb pozostał jako historyczna spuścizna czasów, kiedy przez prawie 600 lat miasteczko oraz jego okolice należały do Meklemburgii.
Książęce skarby. W 2008 roku przy okazji budowy nowego hipermarketu w centrum miasta Fürstenberg archeolodzy odnaleźli najprawdziwszy skarb. Jak ustalono, złote monety pochodziły z różnych stron świata. Historyczny skarb prawdopodobnie nigdy nie zostałby odkryty, gdyby nie chęć sprawdzenia gruntu pod budowę dużego sklepu tuż obok pozostałości starego zamku z XII wieku. W trakcie przekopywania ziemi coś złotego błysnęło w słońcu. Była to jedna z 18 złotych monet pierwotnie schowanych w skórzanej torbie. Archeolodzy znaleźli też kilka złotych pierścieni ozdobionych szlachetnymi kamieniami. Łącznie 110 gram złota z czasów wojny trzydziestoletniej. Informacja o skarbie wywołała ogromną sensację w całym regionie. Jak ustalili badacze, monety odzwierciedlają wymiar wojny, jaka toczyła się na terenie Rzeszy Niemieckiej w XVII wieku. Zidentyfikowano monety pochodzące z mennic w Metz, Szczecinie, Wenecji, Fryzji, Holandii, Kairu, Aleppo oraz Algierii. Określono także czas wykonania monet na XVI i XVII wiek. Prawdopodobnie w wyniku przemieszczania się wojsk Rzeszy, zwanej wówczas Świętym Cesarstwem Rzymskim, sakwa z monetami mogła zostać zgubiona lub z premedytacją zakopana przez właściciela z myślą, że wróci on po swój skarb, gdy będzie ku temu okazja. Okazja do odzyskania złota nadarzyła się, ale ponad 300 lat później. Obecnie skarb z Fürstenbergu można podziwiać w Muzeum Archeologicznym w Brandenburgu. Natomiast na małej wystawie w Centrum Informacji Turystycznej znajdują się repliki złota wykonane w technologii druku 3D. Luftkurort. W pierwszej połowie XX wieku Fürstenberg był ulubionym kurortem wypoczynkowym dla mieszkańców Berlina. Czyste powietrze, krystaliczne wody jezior pełnych ryb, gęste sosnowe lasy otaczające miasteczko ze wszystkich stron były doskonałą odskocznią dla zapracowanych ludzi ze stolicy Cesarstwa Niemieckiego.
Liczne rodziny chętnie korzystały z kilkudniowego odpoczynku na meklemburskim Pojezierzu. Wielu bogatych mieszkańców Berlina zaczęło kupować ziemię na południowym brzegu jeziora Rublin. Wkrótce pośród sosnowych drzew wyrosło osiedle pięknych willi otoczonych ogródkami. To idylliczne miejsce stało się tak popularne, że każdy Niemiec z wielkomiejskiej aglomeracji marzył o własnej rezydencji letniskowej z widokiem na jezioro. Obok prywatnych domów zbudowano doskonale zaopatrzone pensjonaty, a także ogromny kilkupiętrowy budynek sanatorium uzdrowiskowego. Do dnia dzisiejszego Fürstenberg próbuje utrzymać swój pierwotny charakter małego uzdrowiskowego miasteczka. Doskonała komunikacja z Berlinem, możliwa dzięki linii kolejowej oraz drodze krajowej nr 96, liczne hotele i kwatery prywatne zachęcają gości do odwiedzenia miasteczka o każdej porze roku. W 2003 roku dla podkreślenia niezwykłego geograficznego położenia na mapie Fürstenberg otrzymał zaszczytny tytuł Wodnego Miasta. Miasto znajduje się na styku trzech jezior. Samo centrum zlokalizowane jest na kilku niewielkich wyspach przedzielonych rzeką Hawelą. Ravensbrück przed wojną był małą wioską leżącą nad cichym jeziorem Schwedt w Meklemburgii-Strelitz, pomiędzy Brandenburgią i Meklemburgią. Nazwa tej wioski nawiązywała prawdopodobnie do mostu nad rzeką Hegensteinbach. Otaczały ją sosnowe lasy, a bliskość jeziora i miasteczka Fürstenberg sprawiały, że i do Ravensbrück przybywali urlopowicze spragnieni wypoczynku na łonie natury. W XIX wieku większość mieszkańców tej cichej okolicy pracowała jako rybacy lub budowniczowie statków i łodzi. Postęp technologiczny przy okazji powstania trasy kolejowej biegnącej przez miasto Fürstenberg dał zatrudnienie mężczyznom z wioski Ravensbrück. Ważnym miejscem w rozwoju wsi był folwark, który założyła rodzina Beer w 1833 roku. Wielu członków tej rodziny było związanych z Ravensbrück przez kolejne dziesięciolecia, aż do 1875 roku. Na przełomie XIX i XX wieku wieś Ravensbrück zamieszkiwało 585 osób. Jej wygląd z tamtego okresu na zachowanych zdjęciach ukazuje charakterystyczną dla tego regionu fachwerkową zabudowę rozmieszczoną wzdłuż Dorfstrasse, głównej ulicy w Ravensbrück, dochodzącą do ulicy Unter den Linden i graniczącą z miastem Fürstenberg.
Rozbudowa wsi w okolicy rzeki Hegensteinbach oraz ulicy Strelitzer Chaussee została rozpoczęta dopiero w latach 20. XX wieku. Spokój mieszkańców Ravensbrück trwał do lat 30. XX wieku, kiedy do władzy w Niemczech doszli naziści. Echa wydarzeń politycznych dotarły także do miasteczek w Meklemburgii. Wzdłuż ulic wywieszano czerwone flagi ze swastyką. Przez miasto maszerowali sympatycy nazistowskiej partii, oddając cześć swojemu Führerowi. W 1938 roku nad Ravensbrück nadciągnęły najczarniejsze z czarnych chmur. Od tego czasu idylliczne chwile miały na zawsze ustąpić grozie nazistowskiego terroru, który wdarł się siłą w spokojne życie mieszkańców Ravensbrück. I już nigdy wymawiając słowo Ravensbrück, nikt nie będzie myślał o małej wiosce gdzieś pod niebem Meklemburgii. Od tego momentu ból i śmierć tysięcy ludzi położy się długim cieniem na niemieckiej historii. Ravensbrück stał się ostatnią stacją dla ofiar obozu koncentracyjnego.